Siemanko, ja jestem Vertez, a ze mną jest tutaj calutka ekipka. Przywitajcie się.
Dzień dobry.
Cześć!
Halo?
O, właśnie oni, właśnie oni.
Ale miałem fuksa na wstępie, nie? Nie uwierzycie normalnie.
No nie uwierzymy.
Emerald i diament w jednym. Ho!
To ja tak też
O, ty stary.
Ty haksie jeden.
ostatnio miałem, a i tak wygrał kto inny.
On tego pobrał, X-raya, bo mówiliśmy o tym.
Ja tutaj od Verteza dostałem takie fajne rzeczy, mówi: ja ci dam, będziesz miał dobre, będziesz miał dużo. Patrzcie jak działa, patrzcie, łeb w łeb idziemy, no.
<laughs> Ja mówię, wciśnij X, to nagle wszystko widać, kurde.
Kurde! Głupi emerald!
Patrz,
A Hunter mówi, ty
3 razy go
patrz,
faktycznie, wszyściutko,
wykopywałem.
patrz, ty faktycznie.
jak na dłoni, jak na dłoni, zobacz wszystko, zobacz.
Wszystko, patrz, łeb w łeb idziemy, no ja nie wiem, o co chodzi.
Normalnie, jak to się dzieje,
Pieprzone
Ja nie
jak to się
haksy.
wiem.
działo, normalnie, nie wiadomo.
Ja nie wiem, panowie, jak wy w ogóle, no co to LJay 9, Swiatek 7, no to co to w ogóle?
Widziałeś? A my tu z Hunterem, kurde, na programach.
Morda!
<laughs>
Ci tuchy pierdzielone. Nie rozmawiam z wami.
Pomarańcz.
Ja nie, ty no, wystarczy, panowie, wystarczyło kopać, naprawdę, w dół. I to samo się pojawiało, ja nawet nie
No.
A ja wolałem se kopać na skos i co?
chciałem, żeby się pojawiało. No to, no.
I znowu ta biała pinda się koło mnie kręci, jak cię kurna zara normalnie...
Dawać tam tu czarnego pada,
Gdzie jest to?
Nie wytrzymię, po prostu
porwie go.
No nie, no, znowu nie,
nie wytrzymię, no.
Orange is the new black, dawaj mnie to.
no.
No i zdechło menda, no i dobrze.
To była reklama, to była reklama.
Hehe. Te te te.
No, patrz jak LJay ma szczęście, tej.
Koło siebie wszystko?
No, dosłownie, 3 wełny koło siebie miał, tak pod rząd.
Ale z niego wacek, nie?
<laughs>
<laughs>
No i kurna musiałeś wygadać?
Kurde.
Było się nie odzywać do luja. Szło mi dobrze, póki się nie odezwałem.
Ja chciałem powiedzieć tak.
I bardzo dobrze, o to chodziło.
No.
<laughs>
Ja nigdzie nie zaglądałem nikomu.
Ale zobaczyłeś.
Znaczy zobaczyłem, bo zostałem zmuszony do popatrzenia.
Ten, co haks odpalił.
Nie, cofnęło mnie, kuźwa. Pierdzielę, nie będę, nigdy nie będę tu skakał po prostu,
Woo! Woo!
Hic,
koniec.
No, gówno!
hic. O kuźwa, ale tam był podwójny skok taki ciężki.
Hunter!
Woo! Woo!
Ciężko było się wyrobić.
Nie opłaca się skakać po prostu w tej grze.
Trzecie miejsce.
Ale tu trzeba skakać, inaczej cię cofnie.
Hunter mnie
Nie!
<laughs>
zablokował!
Nie będę skakał, bo mnie wtedy wyprzedzasz.
Normalnie.
W sensie zasłonił.
Aha. Ale nie, ja cię teraz wyprzedziłem tylko dlatego, że... Co to za skin?
No, że mnie cofnęło, no. No bo nie skakałem, no.
Dawajcie, dawajcie fokus na pana Maślankę.
Idźcie.
Gdzie jest pan Maślanka?
Ej, weźcie, bo się na mnie fokusuje jakiś pan tororalalalala. Nie! Nie! Fuck! No, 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 no,
Dobra, już go bierę!
Gościu sam się podkopał, czaisz to?
no, nie, nie. Nie, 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 nie.
Dobra.
O, dobra, już zabiłem. Dawaj pana Maślankę, dawaj pana
To je łapata, to je
Pana
Maślankę.
wasza głowa, idźcie.
kaszanka! Pan kaszanka, chodź tu! Pan
Idę, jestem koło ciebie.
Gdzie jest pan Maślanka?
kaszanka!
Na
Pan kaszanka,
Tu, ja mogę.
maślany!
maślanka.
Maślany!
Maślanka!
Jej!
O, jest! Nice!
Uważaj na tego niebieskiego!
Hunter plecy, Hunter plecy, Hunter plecy.
Uważaj, on jest dziwny! On ma same boksery.
O, dobra.
Tak jak ja.
Gin!
<laughs>
Dobrze! Gdzie jest ostatni?
Tam się odgradza. To jest Hang Chiang Bago. Dawajcie Hang Chiang Bago.
Dobra, idziemy go, idziemy go. I ścieżkami, ścieżkami, ścieżkami.
On ucieka, on ucieka. Hang Chiang Bago!
Nie!
Uwaga!
Serio, LJay.
Co?
Cicho!
Nie ma!
Jest!
Dobrze, jest!
Skupiłem się na rzucaniu
Udało się.
Dobrze.
ścieżkami.
Dobra, to chodźmy.
Chodźcie, kółko robimy tutaj. Chodź tu, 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 tu.
Kółeczko wzajemnej adoracji, proszę bardzo.
Tak.
Tu. A, dobra, tu.
Tutaj chodź, na środku, bo to będziemy mieli najwięcej tego.
Na środku, bo tam cię zdejmie dziki orzeszek i będziesz miał później.
Dobra, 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 dobra.
Oj, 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 dobra.
Ja i tak nie jestem w ekipie, bo ja nie mam youtubera, tylko mam elity.
No i trudno, no.
No.
I trudno. Ja tu odgradzam, co by nikt nie mógł Kurwa mać.
Widziałem to! Widziałem to! Stoi sobie normalnie i nie.
Stoi, a pójdę sobie w lewo.
Bum. Bum.
Ja pierdolę.
Bum.
Nie wierzę w to. Nie wierzę.
O.
I. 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 I.
Ja nie wiem, jak ty to, Swiatek, zrobiłeś, ale to było dobre.
A tak my z Vertezem stoimy i tak rzucamy ścieżkami. Nie trafiamy, nie trafiamy, nie trafiamy i nagle pryk leży.
A ten sam sobie wleciał, nie?
You made my day normalnie.
O nie.
Właśnie podobną sztuczkę chciałem ci, LJay, pokazać u ciebie, nie?
To było zbyt mocne.
Taka dosyć podobna była ta sztuczka. Może nie taka sama, ale podobna.
Co to za tabliczka jest na środku?
Aha.
No, tam ktoś się uczył się matmy i sobie rozpisywał działania.
52 na 52, no.
Aha.
Ile to jest?
Ej!
Budownicze sobie pisali, jak budować.
A, dobra, ty! Ej, wiecie co? Wiecie co, bo stanąłem na tej tablicy, myślałem, że ten blok nie zniknie. I był
<laughs> Taki
<laughs>
na czerwono.
protip, nie?
No!
I tak, no.
Jakie gówno!
Dobrze, że akurat stałem tak na rogu.
Cofnęło mnie na blok, który zniknął.
Świątku, nie mówi się gówno, ale kupa. <laughs>
<laughs> To kupa.
Tak, ale to była duża kupa. <laughs>
Taka, nawet bym powiedział, troszkę rzadkowata,
Albo nawet odchody.
No właśnie.
taka rzadka.
Jest tyle ładnych zamienników, a tak...
A tu co to będzie takie ten? Takie fajne?
Ja pierdzielę.
Wulgarnie!
No.
Ale gdzieś ci to porobi.
Mogłeś na przykład powiedzieć, co za rozprysnięta sraka. Rozpryśnięta znaczy się. <laughs> To nie, to musiał gówno.
Mogłeś powiedzieć,
Ciul.
Jaki ja niekulturalny, no przepraszam.
co to za wyciśnięta potrzeba fizjologiczna. Ładnie trzeba słów wybierać.
Nie!
No.
A dobra, to ja już nie biegnę.
Ping, ping. <laughs> Nie, nie.
Kuźwa! Aha!
Bo chciałem po prawej pobiec, ale po prawej się biegnie do dupy.
No co?
Tof! Tof!
Cof, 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 cof. Co to za dźwięki?
Zagotowałem się sam w sobie.
Nie gotuj się sam w sobie, bo ktoś ci zgotuje niezły
Piątek jest czajnikiem.
A dupa.
melanż.
Moim celem jest jakiś Patryk.
A moim celem jest jakiś Mary Hunter Brick.
O! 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 Nie, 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 o!
No i LJT!
O, goddammit! No Steve'ie, ty! A!
No co?
Ty, niedobry.
No, czemu ta gra pokazując
Vertez!
<laughs>
target nie mogę
Vertez, chodź tutaj, chodź tutaj,
Kolego.
kuźwa danej osoby zabić, no?
chodź tutaj. Na narady. Na narady, chodź tutaj, chodź tutaj.
Co tu masz?
Biegł za mną taki z rangą elity, nie?
No.
Ja do tej pory nie ogarniam.
I on ma coś tam w niku na L. I ma zielony nick tam o lata, no.
L.
Co się prujesz?
<laughs>
I w kolejnej rundzie trzeba go tak, wiesz, tak na bok wziąć, nie?
Nie
Vertez, chodź
To.
denerwuj mnie, bo ja
tutaj do tej swojej kampy, tutaj ten, na ten.
Tak na bok troszkę.
kuźwa biłem osobę, którą miałem na targecie i nie mogłem jej w ogóle zabić.
No i co?
To jest bezsensowna gra.
Tutaj jak się wchodzi do środka do wody, to tam się jest bezpiecznym, czy jak?
Nie, to tam każdy ma wstęp. Tam po prostu zeskakujesz z góry, żeby...
Aha, dobra. To ja se <laughs> poczekam. <laughs>
No ja tam zazwyczaj czekam i jak tam są z dwie osoby, to wybiegam i ich karam, nie?
<laughs>
No.
Ja po prostu nie rozumiem, dlaczego się pokazuje target, bije target, a ten target nie znika. To jest w ogóle...
Bo to fejkowy target, trzeba patrzeć tak naprawdę, jak to jest twoim targetem.
A gdzie ty teraz, Hunter, jesteś?
No to bez sensu.
A w budynku.
Dobra.
Ja się schowałem w dzikiej Kambodży, zawiesiłem się jajami na palmie i kochram kokosy.
Aha.
<laughs>
Właśnie ja cię też nie widzę, Hunter, ty. Lol, jak on schowany jest.
Mówisz, że się przywiązałeś?
Bo zastosowałem technikę ukrycie w cieniu.
O, dziura.
A ta technika charakteryzuje się tym, że jak ktoś podejdzie do mnie, bo znajdzie moją pozycję, ja mówię spierdalaj, nie ma mnie tu i wtedy on sobie ucieka i ukrycie w cieniu działa dalej.
<laughs>
<laughs>
O.
Myślę, że to jest naprawdę dobry pomysł.
O patrz, na przykład tu jest gościu, który jest moim targetem i ja jego i on mówię spierdalaj, nie ma mnie tu
Najlepszy.
A no dobrze, dobrze.
i on zaraz się spierdoli. O, <laughs> widzisz?
O.
O, aż mi się nie zmieściły niki, he.
Taka gra była.
Chicken game.
<laughs> Hitscan!
Chicken game.
Chicken, chicken.
Kidscan? O, Kidscan.
Chiki, chiki, siki, siki.
Może być Kidscan.
Dzikie siki.
I dobra. O krówka!
O, cześć!
Krówka! Jest, zabiłem krówkę. O, krówka!
Kto tu przegonił krowę?
Ciapa?
O, zabiłem przegonioną krowę.
Minus 50.
Minus 50, mówię ci.
Śmielanka, zostaw moją krówkę! Hunter, zostaw moją krówkę!
Nie ma! Ja nie mogę zostawiać krówek.
Czemu te krowy tak zapierdzielają?
Bo to krowy na
Bo to są krowy wścieknięte.
Stój w miejscu, kuźwa!
botoksie.
No, co tu się z tą krówką stało?
Woo!
Werte, zabrałeś szyszkę. Szyszki, szyszkę.
Przepraszam, ale zasada ulicy mówi jasno. Widzisz krowę, to jej... <laughs>
To jej jubnij. He.
No.
No to dobra, to wybaczam. Jak to zasady ulicy są, to ten.
No bo Księga ulicy mówi jasno, kto krowy w Minecraft Party nie zabije, ten będzie miał na szyi...
No!
Nie, pętlę...
Żmije.
Motyle. <laughs>
<laughs> Pętlę założoną na szyję. O, dokładnie.
To taka już, kurde,
Także żeby uniknąć takiego czegoś...
Ten dostanie węglem na szyję, może tak.
starożytna taka ulica, nie? <laughs>
Dokładnie. Tak samo Księga ulicy mówi jasno.
Janusz Maker!
Kto dostanie z wąsa od Janusza, tego dym zagłusza.
Ja, no.
<laughs>
<laughs> To dobra księga ulicy. Cześć, Swiatek.
Cześć. A, uderzyłem cię i spowolniłem lekko.
Woo! No ty wąsie jeden.
Co? Co?
Ten wąs leciał w złą stronę.
Ale te wąsy są tak lekko zbugowane. Bo generalnie przeze mnie najpierw przeleciał, a później...
LJay, wygraj to. Dobrze. Dobrze, Januszu, dobrze.
Gówno.
Kto pod youtubera swojego się podszywa, ten ma we łbie grzyba. O.
O. <laughs> O nie, znowu będę widział na zielono czarne owce. Nie, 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 monitorze.
To nie strzelaj w zielone, stary, nie strzelaj w zielone.
Będę strzelał w jasne zielone. O, to jest zielona. O nie, w tą nie strzelam, bo się boję, dobra. <laughs> I którą strzelić? Tą strzelę. O, nie trafiłem, to dobrze, bo już się bałem, że to jest coś złego. Ta jest fioletowa, to fioletowy. E? O, dwie ciemne, nie strzelam. <laughs> O nie, tu jest jakaś za ciemna.
Nie, <laughs> minus 100!
O!
Brawo!
Przecież widziałem, że to była ciemna szara, a nie czarna, lol.
Ej, to my chyba musimy pójść się leczyć na kolorki. <laughs>
<laughs>
Dobra, może wygram. O! Hehe!
Ja pierdzie.
Wow!
<clears throat>
Pięknie!
Brawo!
Jej!
Brawo! Tylko gdzieś tam LJay zginęli.
O!
A on i tak nie jest youtuberem, to ten.
Swiatek, gdzie ty jesteś?
No, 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 no,
Bo
Teraz ja ci zajdę drogę.
no, no.
to też słuchajcie, Księga Minecraft Party mówi jasno. Kto zamiast czarnych widzi zielone owce, tego wzrok schodzi już na manowce.
Ubija masło.
<laughs>
No spadaj, niebieski sfokusowany! Nara!
Powiedziałem nieśmieszne.
Jakie cwelsko!
No spierdzielaj na grzyby wąchać owczarki niemieckie. Ja pierdzielę, co mu w głowie chodzi? Ten ja pierdziule. No, kurde, jeszcze tu mi zawiesił drogi. Nie, ja to wygram, ja to wygram. Gdzie jest więcej pola? O kuźwa, sam nie wiem.
Ale nie chcę nic mówić, ale chyba pan Śmielanka, w sensie, nie wiem, czy dobrze powiedziałem za pierwszym razem, lekko zbugował grę i kurde, naprawdę spadłem, a miałem tyle pola, ja pitole.
O Boże, tam ile ten gościu ma, Kuba JJ, ile on ma. Jak on sobie obcina to pole, ty patrz, jaki burżuj szlachta.
To... Chodź, Hunter patrz, Hunter patrz, Hunter patrz, tutaj, w ten róg. Widzisz ziomka?
Uuuu.
Widzisz ziomka?
Fuck.
Reported. Chyba se maślanka nie
Ziomka?
Nie!
pograsz, kutasiarzu.
Miałem tyle, kuźwa.
Bur, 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 bur.
Napisałem kapslokiem wszystko, a zrobiło się na małe.
A mi jak chamy, tyle pola mi ucięły.
No bo tak robi.
Tyle pola. Tyle pola miałem.
Kupa. Kupa.
Głupie fokusy.
Kupa.
Oddawaj te poty, to są moje, no kurde. No kurde.
Poczki, poczki, zbieram płotki.
Kurde, dawać mi tu więcej pączków.
Dawać płotki.
Potki.
Dawać mi płotki.
Płotki, płotki, 4 płotki. Płotka do nogi, pojeździmy.
A na płotki zjem se plotki.
<laughs>
Uuu.
A ja płotki se już zjadłem.
No ty ciekawą dietę masz, jak ty plotki jesz.
Uuu.
To se zjem również sałatki.
<laughs>
Panie, nie jedz sałatki, bo zjedzą cię.
Dziadki.
Opłatki, hehe.
<laughs>
<laughs> Och nie, tu nie ma ani jednej potki.
Pito, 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 pito,
Pi, pi, pi,
Pito,
pito, pito.
pi, pi,
O
pito,
O!
pi, pi, pi,
pito,
Lag!
nie!
pito, lamusie.
pi, pi.
Tyle płotek mieć i nie wypić tego.
Jo.
Jak to tak to?
Nie mam potek, nie mam potek, pito, no pito, pito, pito.
<laughs>
Aaaa, kurde, nie ma płotek.
Prawo było odbić.
Ja pierdzielę.
Jaka?
Ajajaj. Ajajaj.
To był taki Jarek dosłownie, nie?
Tak się nie godzi, no. Kurde, typowy Jarek, nie?
O Boże, nie, nie.
A miał kota w ręce, hehe.
Dawaj. A czemu?
No tak o.
Uuu.
Bedrock jest mój, bedrock jest mój.
To jest gra bez sensu, bo...
Ja nie mogę, no LJay, jak ty to robisz?
No... No! Spier... Da... Haha. O, tyle ci powiem. Ale mu powiedziałem, co nie?
To mnie zjada moje płotki, bloczki.
No patrz, jak się sfokusował! Hejtujemy w komentarzach o tego pana, o. Bo dzisiaj się fokusuje.
Wiem, że epilepsji dostaniecie, przynajmniej część z was, ale to mało ważne.
Co za lamus zasrany.
Za gunwo.
Nie pozdrawiam tego lamusa.
To mnie cały czas gasi do krzula jasnego.
Ty patrzcie co... LJay, how? Tak zaszczekam, hał, hał.
Ej. Jak możecie, to gaście notę bloka, bo to ten lamus, co kradnie bloki.
I LJay, jak ty żeś... Co ty...
<laughs>
Co tu LJay zrobił? Co za haksy odpalił?
A, patrz, wciągnął coś i dlatego tak szybko mu to wychodziło.
<laughs>
Dawaj się kitramy, chodź.
Bo tu jakiś Steve przyszedł.
Ping, ping.
Milanka, wypadł. Wypadł.
Ping, ping. Ping, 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 ping.
Idź stąd.
Bardzo dobrze.
No idź stąd! Zasłoniłeś mi
Zarażony od
Opa.
cały świat.
razu.
<laughs> Czekaj, czekaj, on jako mięso armatnie będzie.
<clears throat>
Chodź tu.
Ten Osidom?
No.
Chodź tu. Ja tu kurde
Odejdź!
Elo, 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 elo,
zarażam wszystkich.
Odejdź, nie masz skina, nie masz prawa tu być, odejdź.
elo. Uwaga, bo wam leci tutaj armia świątków.
O kurwa!
Jezus Maria!
Mówiłem, że wam świątek wlatuje na teren.
Oj! Musiałeś tu stać, pierunie jeden!
Kurde. Na pełnej.
Z cyklu granie ze świątkiem, nie? <laughs>
Na pełnej.
Pum cim, pum cim, pum cim, pum cim. Pum cim, pum cim.
Dobrze.
Main God. Hashtag parkour master. Oh yeah. Oh yeah.
Jak ja cię chciałem ściągnąć z ziemi, ale się nie udało.
Co tam banany, hehe? <laughs>
Ja ci dam banany.
Pumcim.
Pump cimp, pump cimp, pump cimp, pump cimp.
Pumcim.
Woohoo! Oż ty w mordę jeża, renifera, nietoperza. Zgiń ten daj kchał 999. Zgińcie. O ty! Ty!
Zaraziłem cię, myślałem, że ktoś cię zaraził kogoś i nie zdążyłem. <laughs>
<laughs> Co za cham. <laughs>
No cóż, no. No!
Haksów brak chyba.
Chyba, ale nie wiem, bo ja spadłem tak dosyć daleko.
Demet.
No demyt! Znowu dwa poziomy!
Czy wszyscy muszą tak się fokusować brzydko?
Chamy fokusy.
Jak już wybijesz z ringu, to se kuźwa wybij z ringu, a nie kuźwa będziesz kurna
Tego Crazy, Crazy trzeba
No gdzie mnie strzelasz, panie?
leciał za tym.
Na środku się bijcie, a nie kuźwy.
No jakie gówno!
Przepraszam,
No co za
Jak ja cały czas wypadam!
Swiatek, chciałem cię wepchnąć na ring.
kuźwy? Ja tu się muszę sfokusować na tego pana. O, ktoś mnie wbił na arenę z powrotem.
Wypindalać stąd!
Jeee!
Fajnie masz. Mnie tylko wybijają.
Wypindalać mnie stąd! Crazy, Crazy, Crazy!
No mnie też, ale ktoś się pomylił.
No szkurna, no mówię, no.
Spadaj tam, za mapę.
Crazy'ego, Crazy'ego,
Za
Jak można być
Crazy'ego!
mapę spadaj w fokusie zasrany.
takim bezmózgiem w ogóle?
No.
Wybijasz z ringu, to wybij z ringu, a nie kuźwa biegasz za nim jak idiota.
No to właśnie mówię, że to ten cham, co tak się fokusuje.
No.
O, dobrze, ktoś nie bił z powrotem.
Gościu, masz bana, kurde. Za fokusy.
To za
<laughs>
Nie umiesz grać, kuźwa, to się fokusujesz na innych, kuźwa.
peniski.
No.
Kurde.
Pyk, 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 pyk.
Dobrze, o. A mówiłem, że Crazy'ego trzeba, kurde, wybić.
Ech, tyk, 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 tyk.
No to chcieliśmy, ale to ciężko było.
No.
To wiem, że ciężko, bo sam chciałem, czekaj.
Jak to się paru sfokusuje, to co wtedy myślisz?
<laughs>
Pip, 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 pip. 3, 2, 1 i let's go.
Let's go!
Poszło.
Lecio go. O! Te kurde orzechy jedne.
<laughs> Orzechy.
Tu, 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 tu.
Kurde, po co się ruszyłem? What?
Let's go!
<laughs>
Widziałem, widziałem!
Już nie wytrzymałeś.
Panikowałem.
Tu, tu, du, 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 du.
Widziałem, widziałem!
O!
Dawajcie! No nie!
O ty LJay, ale żeś kurde pogonił.
<laughs> Widziałem, widziałem. <laughs>
Ale kupa dupa.
Tu, tu, tu.
O, LJay wygra.
Bym powiedział
No.
Nie.
dalej swoją rymowankę, ale to
A.
Dobrze.
plus 18.
Wreszcie.
<laughs>
Wreszcie, kurwa!
<laughs>
O nie.
Jak się nie bawię, jak się nie bawię, jak się nie bawię. Co?
Teraz już wiem, że to wszystko przez OBS-a, kuźwa, bo mi laguje.
Zaraz, zaraz milion remixów, nie? Ze Świątkiem. Ja się nie bawię.
<laughs> A czekam, a czekam.
<laughs> O nie, oddajcie zielony.
Tu nie ma białych!
No, jak to? Dwa punkty. No nie, no.
Ahem. No gdzieże źle, no kuźwa, trafiłem, a to mi że źle pokazuje.
Hashtag nietrafiający Swiatek.
I tu.
No, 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 tak się nie robi. Gdzie ten świecący magent? To jest świecący magent? Oh yeah, a to jest brąz.
Ty, nie ma niebieskiego, nie ma niebieskiego!
Nie to.
Red, dajesz reda, co to jest light green?
To, to. To.
Oh yeah, to
To.
Tu.
klikam, and yellow.
To. No jak to
Czarny.
Black and yellow, ziom.
nie to?
<laughs>
Black and yellow, black and yellow, black and yellow.
Właśnie tak, light blue, oh yeah, ale to kurde normalnie.
Yellow, yellow. Brown.
To nie ma szarego w ogóle.
To nie to, to to.
Dark grey, oh
Jak oni to do dupy
White, white.
yeah, light grey, oh yeah.
zrobili, no.
O
O!
Ja pierdzielę.
ty! O ty, to zrobiliśmy.
Ale oni tak to utrudnili teraz tą grę, że trzeba latać, kuźwa, po tej mapie strasznie.
No.
No, masakra.
Ale nie, masz za sobą też, bo to masz po dwóch stronach ścianę.
Tak, tak.
Tak, tylko że strasznie jakoś tak jest zbite,
<clears throat> Jeśli dobrze się ustawi.
Może czasami trzeba naprawdę nieźle pobiegać, żeby coś znaleźć.
wiesz? Czasami, wiesz, kilka kolorów masz pod rząd, elo, jedziesz, a czasami, kurde, biegniesz i nie ma nic.
O Świątek, ten fokus cię obraża.
To mnie... O nie.
Napisał Świątek dupa.
Widzisz? Kurde.
O nie.
Ale czekaj, ale może on powiedział, że fajna dupa jesteś.
Pa, pa. <laughs>
O nie. Ja nie pozwolę.
Tyryt, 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 tyryt. Kto mi tu biega przed nosem? Halo, proszę nie biegać, bo spadniecie do dziury. <laughs> Tyk, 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 tyk.
Cipu, cipu, cipuleńka.
<laughs>
Hej.
Woohoo. No dawaj, dawaj. Show me, bro.
O, cholerka!
Ło!
Padaj.
Hehe.
No nie, no tuż przede mną.
Padaj.
Tut, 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 tut.
O, gdzie by się pet?
Tuż przede mną.
Uh-oh.
No nie.
O, jaki fart. Uh-oh, uh-oh, uh-oh. Red alert! Ło.
No nie.
Co, może pójdę tutaj?
No nie.
No nie.
Ale to sobie poszedłem. <laughs> Wszystko obok ginie. Kiedy atakują dzikie świnie.
Ja w ogóle tak rozkminiałem, żeby zrobić sobie taką special one koszulkę taką z napisem no halo i tak na nagranie ekipowe będę miał trochę.
Co nie?
Kurde, nieźle przeskoczyłem, ja
Nie będę
Uh-oh.
pierdzielę.
musiał nawet tego mówić.
Źle przeskoczyłem.
Sheep shit. Znaczy shear.
Ostatnia gierka.
Tak! The last game!
Kurczę, musimy to wygrać.
Kurczaki, ziemniaki.
Pierwsze 4 miejsca nasze, ja wam mówię.
Kurczaki i ziemniaki. Dawać mnie tutaj.
O! O!
Aha, ja nie ogoliłem jej tylko...
Co to się stało? O lol.
Tylko uderzyłeś.
Okej.
No właśnie nie.
Tak, <laughs> dokładnie.
Bo się rzuciłem na owce i wszyscy obok co byli, wszystkie inne owce mi tutaj zabrali.
Ale ja tak zrobiłem.
No.
O,
Pamięć.
No
szósteczka!
Ale mam lagi.
nie! Kradną mi owce!
Ale mam lagi. Ale mam lagi.
Kradną owce dzikie krówska!
Ej, zbugowało mnie i nie poleciałem maksymalnie w górę.
Jest.
Na szóstce.
Mam lagi.
Antyknockbacka masz. <laughs> Haksy, haksy, dzikie haksy.
Antyflya.
No, no.
Ale nie, chyba uderzyłem się o owcę, która akurat leciała w górę. Znaczy spadała.
O, yeah.
O, jest!
Yeah.
Give me next owca.
Dawać.
O, o.
No i pierwsze 3 miejsca
To miłe
Jej!
są wasze, ale ja żem kurde pitolił całkiem.
zaskoczenie. <laughs> I to już było.
Kiem.
Huba buba, panowie.
K-U-B.
Jest LJay.
Kuba buba? Ja jeszcze muszę tak szybko wygrać Wipeouta.
Hello.
Bez was to ja wygram to, zobaczycie.
Hello.
<laughs>
Hello.
Jedyna szansa na moje wygranie było i pałcie.
A czemu was nie widzę? Tylko LJ'a? Halo?
Ja się skitrałem. Biegnę, uwaga.
O ty kitraczu.
Pudzium.
I dupa i też nie a, aż wyszedłem z serwera, hehe.
<laughs> Swiatek grał dalej.
No cóż.
Ja na ostro lecę, jeszcze was pokonam.
No bo ja kurde tam musiałem wygrać w końcu, ale i tak nie wygrałem.
<laughs>
Bo was nie było, to miałem szansę wygrać, a i tak nie wygrałem.
Jestem.
O, jesteś widoczny.
Gdzie wy jesteście?
Ojej.
Gdzie wy jesteście?
Jesteśmy na Huba Buba 3.
Zbieramy trawę.
Lobby 3, ty też jesteś na 3.
Chyba 3, to znaczy... A wy jesteście na arence już?
Nie.
A LJay nabija kilometry.
Hub 3.
No to ja przenoszę się do...
O, będę kosił trawę, zobaczymy, czy mnie wykikuje.
Ja się do was przenoszę i jestem na tym serwerze, ale was nie widzę. A widzę Verteza, widzę LJay, widzę was, widzę was, widzę, widzę.
Uuu. My kosimy trawę, zobaczymy, czy coś za to grozi.
To ja sobie też pokoszę. Co tam u was, chłopaki?
I no trawa cały czas mi odrasta, nie wiem, jakaś na...
I tak po paru <laughs> minutach, nie, nagle taki komunikat wyskakuje. No to jest trawa, której nie można niszczyć, idioto.
<laughs> Ej, tak admin przychodzi. Hello guys. <laughs>
<laughs> What are you doing here?
What are you doing? Ah, we are just kosing trawa.
Kosing trawa.
<laughs> Kosik trawa.
A. <laughs> Alright. O, jest Swiatek. Swiatek też kosi. Ej, to moja trawa, Swiatek. Znajdź sobie swoją.
Jak to twoja? A to ja sobie znajdę tu o dwie.
<laughs> Możesz kosić mleczyka na przykład.
Dwie naraz nawet.
No.
O, to dobra, to ja będę mlecyka kosił.
YouTuberzy koszą trawę. Hit sezonu.
<laughs>
Nazwę tak odcinek.
Dokładnie.
YouTuberzy koszą trawę.
Zapraszam na wiosnę, to pokosimy naprawdę.
<laughs>
<laughs>
Może jednak nie. <laughs>
<laughs>
Ja wiatrak.
Nawet nożyczki wam dam.
On napisał ja wiatrak. Woo.
<laughs>
Fan po angielsku to wiatrak.
To niezły wiatrak.
Dobrze. Dobrze, to my sobie tutaj pokosimy. Widzimy się za tydzień w kolejnym odcinku Minecraft Party.
Jest.
Może akurat przestaniemy kosić.
<clears throat>
W każdym razie dziękuję wam za obejrzenie odcinka. Jeżeli wam się odcinek podobał, zostawcie koniecznie łapeczkę w górę. Dodajcie film do ulubionych, udostępnijcie na fejsie i pamiętajcie, youtuberzy najlepiej koszą trawę. Napiszcie tak w komentarzu i będzie the best. Ja się z wami żegnam. Na razie i cześć.
Możecie nas wynajmować.
Juhu!
Ty!
Na razie.
Cześć, żółwik! Woo!